Dzień dobry wszystkim, z tej strony Lourdes, witam Was bardzo serdecznie w naszym nowym odcinku, w którym będziemy sobie otwierać nowe Moji Pops. Powiem Wam, że udało mi się dorwać trzy różne serie, które są aktualnie dostępne gdzieś w sklepach. Jedną z nich są właśnie, jest to seria Party i tutaj mam sporo tych saszetek, więc zdecydowanie myślę, że będzie mega ciekawie. Tutaj jeszcze do tej serii udało mi się dorwać chociażby jakieś takie kartoniki. Tam są, z tego co widzę, jakieś konkretne scenki, też będzie dodatkowo jeden Moji Pops, więc nie zwlekając, zaczynamy. Tak więc jeśli chodzi o kwestię naszych żółciutkich saszetek niespodzianek z Moji Popsami, jest to seria Party, więc jestem mega ciekawa, co w nich może być. Mam też jeden taki boksik, w którym znajduje się chyba jakaś scenka i może od niej zacznijmy, chociaż widzę, że paznokciem raczej nie dam rady tutaj się dostać. To może spróbujmy nożyczkami. Powinno pójść łatwiej. Dobra, poszło. Nie jest najgorzej. Odpieczętujmy to opakowanko. A, dobra, bo to trzeba tutaj wcisnąć. Ale się brzydko otworzyło. Ciekawe, czy tutaj też będzie jakiś Moji Popsik. Cóż to jest? Tak, jest. Mamy tutaj schowanego Moji Popsa. Co to jest? Tutaj art. A, to tak jakby taka budka. Zobaczmy, cóż kryje się w saszetce. Mamy tutaj jakby taką tubkę z klejem. Zwróćcie uwagę, że te Moji Popsy mają to do siebie, że one mają naprawdę przesłodkie te minki. I fajną rzeczą jest to, że możemy im wyciągać te buźki i zmieniać minkę na inną. Tak więc, a zobaczcie, mogę ją tutaj włożyć do środka, włożyć tutaj, przyczepić i ta scenka prezentuje się w ten oto sposób. Wygląda to naprawdę mega fajnie, więc będzie to na pewno ciekawe tutaj urozmaicenie. Z wcześniejszych openingów mam jeszcze tutaj takiego dinozaura. Tworzyłam go na szorcie. Mamy też taki jakby miseczkę z owocami. Ale ta mina jest fenomenalna, naprawdę mega mi się podoba. I takie też, to jest chyba tak, to jest drzewko z jakimś jabłuszkiem. Dobrze, zobaczmy sobie, Na uloteczkę. Ło, Jesus! Tych Moji Popsów jest naprawdę mega dużo. Mamy też różne kategorie. Są jakieś domowe, takie też owocowe, crafties. Czyli co my tu mamy? A, takie jakby włóczkę, nożyczki, właśnie klej. Mamy też jakieś jedzonko, elementy związane z ogrodem i też jakieś słodkie. Te słodkie chyba są najbardziej takie słodziutkie, chociaż wszystkie z nich muszę wam powiedzieć, że są naprawdę przeurocze. Mamy też informację, że znajdują się tutaj figurki. A, bo każda z nich jest w jakiś sposób oznaczona, więc mogę sobie od razu sprawdzić, czy jest to po prostu figurka słodka, rzadka, z edycji specjalnej, czy figurka ekskluzywna. A która to tutaj jest ekskluzywna? Z takim diamentem. Tutaj dużo ich jest takich słodkich po prostu. Czy widzicie, która ma diament przy sobie? Bo ja wam powiem, że widzę tylko z kółeczkami, z serduszkiem. Tu są jakieś z gwiazdkami. Chyba że na drugiej stronie. Nie, tutaj mamy te scenki. Patrzcie, tutaj jeszcze można też takie kwadratowe pokupować i wtedy możemy tworzyć takie budowle. Mamy też do zdobycia 12 różnych twarzy z takimi uśmieszkami oraz ten jaki fajny, taki smoczek. No ciekawa jestem, która to jest ta ekskluzywna. Naprawdę, mega jestem ciekawa. Ale widzę, że też są jeszcze takie specjalne, są też takie brokatowe, są perłowe i złote. No to powiem wam, że jestem mega ciekawa, co nam się tutaj trafi. Otwórzmy kolejną. I mamy tutaj Sedes? Gdyby nie fakt, że ma naprawdę takie, ojejku, urocze oczka, no to kibelek, poważnie. Pokaż, jaką ty masz jeszcze tutaj twarzyczkę. O nie, dobra, ta wygląda, jakby miała zatwardzenie, to może lepiej niech będzie ta uśmiechnięta. Aj, Dino, sorki, stań sobie tutaj. Niech sobie będzie. No powiem wam, że one są tak przeurocze, że normalnie aż chciałoby się je przytulić. Jesteś toaletko? Kupiłam kilka tych saszetek na początek. Jestem ciekawa, jak wam się spodoba ta seria, szczególnie, że jest tutaj kilka tych serii Moji Popsów do zgarnięcia i do przeglądania. Czy to jest Czy to jest fioletowe awokado? Chyba tak. Ale idealnie tutaj ta buźka jest tak wpasowana. Zobaczmy, jak wygląda z drugiej strony. Ojejku, ta jest przerażona. <laughs> Świetnie wygląda, naprawdę. Wygląda, jakby była przerażona, bo akurat ktoś ją przekroił na pół. Mega uwielbiam awokado, więc tym bardziej się cieszę. Tutaj sobie ją postawmy. Chociaż nie wiem, czy nie będzie lepiej, jak ja jej położę. Chociaż nie, dobra, niech sobie siedzą. Zobaczmy, co my tutaj mamy dalej w naszych saszetkach. O nie. Tak, to jest powtórka. Kurczę, no. Tylko tyle kupiłam tych saszetek, a już mamy powtórkę. No nic. Niech zatem będzie taka przerażona minka. A nie, patrzcie, w innym kolorze jest ta minka. Tamta jest fioletowa, a ta jest taka żółta. Okej, czyli no dobra, uznajmy, że jest to pół powtórki, bo mamy inną buźkę. No ale co by nie było, wolałabym, żeby to była jakaś inna, szczególnie, że tych figurek naprawdę mamy tak dużo, że aż no szkoda, że tak szybko się powtórka trafiła. A, zobaczcie, bo są jeszcze takie małe i duże. Chociaż nie, mi się chyba te dwie małe trafiły. Chociaż? A gdzie są dostępne te duże? Czy to też w tych zestawach? Czy to tylko tak wygląda, że są małe i duże? A, patrzcie, ta jest ekskluzywna. Taka gwiazdeczka. Tutaj ma jakieś super ekstra gwiazdeczki, takie wstążeczki. Ona chyba jest w ogóle złoto-brokatowo-perłowa. No to ciekawe, czy nam się trafi w tej serii. Zobaczmy, cóż mamy tutaj. Ej, no to jest coś nie tak. No jak to jest możliwe? Czemu druga powtórka w tak... Ej, no jeszcze drugi sedes. Co jest? No dobra, lecimy z kolejną. Mam nadzieję, że teraz będzie coś nowego. Nie <laughs> wierzę w to! Poważnie! Co to jest za opening, jak mam same powtórki? Liczyłam, że będziemy mieli coś rzadkiego. Chociaż patrzcie, ta ma jeszcze inny kolor twarzy. Mamy już taką żółto-zieloną, kremową, taką nawet by brzoskwiniową i fioletową. No nie, mamy trzy drzewa. No uwielbiam drzewa, ale chciałabym jakieś inne figurki. Dobra, otwieramy kolejną, jak to będzie sedes albo drzewo. <gasps> Ojejku, jejku, jaka słodka! Patrzcie, to jest perłowy skunksik! Dobra, wybaczam, wybaczam, wybaczam to, że mam powtórki. Ta jest najpiękniejsza na świecie. Jaka ona jest słodka! Ojeju! Jeszcze ma taką słodką minkę. Ojejku, chyba się zakochałam w niej. Jaka przepiękna!
Ciężko też wyjąć tutaj te Ojej, zobaczcie, wysyła mi buziaczka. Jaka ona jest słodka. Naprawdę, dobra, jest na pierwszym miejscu, to w ogóle mój top. Udało nam się trafić przesłodkiego, perłowego skunksika. No jest przesłodziutka. Ojejku, nie mogę otworzyć, aż z wrażenia. Ach, teraz to jest dopiero. Cóż my teraz mamy? Czyżby to była doniczka z różyczkami? Chyba tak. Powiem wam, że jest naprawdę przesłodka, ale teraz jestem zauroczona w naszym małym, przesłodkim skunksiku. Aj. Dobra, otwieram kolejną. I jest to... Ej, czy mi się trafiło wszystko podwójne? Kolejna doniczka. I moja mina wygląda mniej więcej tak w tym momencie. Mamy drugą doniczkę, co prawda w innym kolorze, ale wybaczam, wybaczam naprawdę, no nie mogę się napatrzeć. Jest taka piękna. O. No dobrze, zobaczmy, co mamy w naszej ostatniej saszetce. Cóż tutaj będzie? Ojejku, tak jak myślałam w początku, jejku, co to jakiś bulbazaur, ale nie, to są wisienki. A co ty taka tutaj zła jesteś, Minko? Jaką masz tutaj? O, okej, dobra. Tutaj zdecydowanie ładniejszy uśmieszek. Aj, to chyba tutaj mi się wydaje, że tutaj jakaś miłość się rodzi. Zobaczcie, tak to wygląda. Fenomenalnie. Powiem wam, że jak na pierwszy tutaj unboxing, opening, unpacking naszych Moji Popsów z serii tutaj tych party, więc no wydaje mi się, że chyba to nie będzie pierwszy i ostatni, ponieważ no nie trafiłam zbyt wiele tych figurek. No niestety troszeczkę tych powtórek mi się zdarzyło, ale nie zmienia to faktu, że chyba właśnie zachęciło mnie do kupna kolejnych i w tym momencie wydaje mi się, że powstanie może nawet jeszcze jeden odcinek. Wszystko zależy od tego, ile łapeczek pod filmem znajdzie się od Was. Dajcie również znać w komentarzach, czy figurki Wam się podobają. Pamiętajcie również o subskrypcji kanału, żeby być na bieżąco ze wszystkimi odcinkami. I tym samym do zobaczenia już niedługo. Cześć!